Witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, ale trochę innym, bo z nowej serii, której będziemy robić eksperymenty na Simsach. I tak, pierwszym odcinkiem z tej serii będzie to, że sprawdzimy sobie, ile nasi Simowie mogą przeżyć bez spania, a dokładnie na samej kawie. Czyli zaparz kawę. Chyba kawa nie ma żadnego lepszego działania w zależności od urządzenia, więc mam nadzieję, że nic nie zwaliłem. I tak, jak widzicie, możecie kojarzyć tą postać, bo jest to Naomi Watts, Psychiatric Challenge, ale to nie jest ważne. Ważne jest to, że jaki jest nasz cel. Nasz cel jest taki, żeby może zrobić sobie jakieś aspiracje i żeby nie wychodzić w ogóle z domu. No i żeby rozwijać sobie umiejętności i jak najwięcej zarabiać. Taki jest nasz cel. I nie będziemy chodzić do żadnej pracy, ani wychodzić właśnie z domu, bo nie można generalnie takimi simami wychodzić z domu, bo może to się źle skończyć po prostu. Zobaczymy, jak Naomi sobie przeżyje. Już się na początku się jej chce srać, ale jak widzicie, mam aspirację przywódczyni stada, czyli zróbmy sobie jakiś klub i dodajmy sobie różnych członków. Niech to się nam wszystko, wiecie, zrobi. Dobra, kogo możemy dodać? Myślę, że z naszego klubu ta pasuje. Zróbmy taki klub artystów. Ludzi, simowie, którzy wyglądają na artystów, słuchajcie. Kto tu wygląda na artystę? Ona, myślę. Ona. O, Vlad na pewno wygląda na artystę, myślę. O, no i to już jest wszystko. No to dodajmy sobie na przykład tą Zoe. I kto tu jeszcze wygląda na artystę? No on wygląda na artystę, to ja bym go w ogóle dodał zamiast Zoe, słuchajcie. Dobra, więc tak się prezentuje nasz klub. I zasady rekrutacji, czyli tutaj nic mamy nie dodawać, tak? Ta, nic tutaj nie dodajemy. Dobra, i... O Jezus, tu jest dużo do wybierania. Jedzenie i napoje. Zróbmy sobie jak najwięcej rzeczy po prostu. O, maluj. Niestety mamy tylko jedną sztalugę. Kurczę, ja tego nie przemyślałem, więc tak. Czekajcie, a jedzenie i napoje? Można coś tutaj robić? Niech mi gotują, niech mi gotują. Dobra, więc ja już jestem, stworzyłem ten klub i zatwierdzamy i mamy już tutaj, jest stworzone, więc rozpocznij spotkanie. Ja wiem, czego ja tam nie zrobiłem, ja tam nie dodałem pij kawę, a była tam taka opcja, o nie. Czekajcie, bo ja w ogóle nie mam części O matko, czekajcie, coś tutaj trzeba usunąć. Usuńmy DJ-owanie, bo i tak tego nie mamy. I tam było jedzenie i napoje i pij kawę. Tak, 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 pomyliło mi się. Nie wiem, czemu o tym zapomniałem. <laughs> Dobra. Kup bonus klubu. Przecież jest chyba za nic. Ty na razie zrób klasyczny obraz. A my kupimy ten bonus klubu za... O nie, ja myślałem, że to za zero coś tutaj jest. A nie, czekajcie, bo stać nas na co. Dobra, w takim razie góra, dół, siemaneczko, what the hell, dobra, niech tutaj się zaliczy. Super, introwertyk. Wykonaj 10 zajęć klubowych. Tak, będziesz obrazy malować. Ale widzisz, właśnie dlatego, że jesteś taka wolna, to ci nic nie wychodzi. I pewnie to też już jest zajęte. Nie, w takim razie twórz. Nie mamy tego do recyklingu, kurczę. No i co my tu niby możemy robić? Jezus, nie wiem. Naomi, słuchaj, weź ty... Przez to, że jesteś taka trochę ułomna, to może idź ćwiczyć programowanie. Dobra, ale Vlad namaluje ten obraz, a my go sprzedamy. Taki jest plan, żeby się dorobić na tych członkach. Już zrobiłem tak, żeby gotowali nam jedzenie. Więc myślę, że biznesmen ze mnie jest niezły. Ale nie rozmawiaj z nim, nie potrzebujesz tu żadnych interakcji z nimi. Ty po prostu musisz przeżyć w tym klubie i będzie git. A, no i kurczę, tak w sumie to... Odcinek się kończy wtedy, kiedy Naomi padnie. Kurde, co ona chce robić? Wkurza mnie to. Kiedy ona padnie ze zmęczenia. O Boże, nie rozmawiaj ze sobą, proszę cię. Więc musimy pić cały czas tą kawę. Tak więc, no, takie są zasady, ale nawet mnie nie wkurzaj, czy będziesz coś robić z czymś rozmawiać. Sprzedaj to kolekcjonerowi. Słyszysz? No sprzedaj to, bo znowu ktoś to zrobi za ciebie, bo jesteś taka wolna. Klasyczny obraz duży, dajesz.
Okej, super. Musimy mieć cały czas pod kontrolą tą energię. Przebywaj na spotkaniu klubowym przez 12 godzin. Myślę, że my w ogóle nie będziemy przerywać tego spotkania klubowego. Super, oni tutaj już coś dla nas zrobili. Dlatego ty to potem odłóż i odłóż. Jedzenie, jedzenie, super. Myślę, że w ogóle to skończ, żeby się nie zepsuło. I kontynuuj. Tak, odłóż to. A dziwne, że jedzenie po kimś sim może odłożyć, ale my już nie. To jest trochę dziwne, ale... He. No tak, tak to już działa. Ale widzę już, że te szklanki po kawie, OMG, to będzie katorga. Chyba powinienem dodać opcję sprzątaj zamiast tej jogi. Bo kurde, tą jogę tak dodałem, że wiecie, o może se będą robić. Nie wiem, co ja chciałem zrobić. O, ale widzę, że już śpią w naszych łóżkach. Okej.
Jak będzie wielki syf, to dodamy malarski zew. Oczywiście, że kochasz malowanie. Sprzedać kolekcjonerowi. Dajesz, sprzedawaj. No i znowu maluj, klasyczny. O, już chciała kawę. No dobra, jakby na razie sobie dobrze radzisz, tak więc nie potrzebujesz jeszcze kawy. Dopiero później będziesz potrzebowała.
<coughs> Dobra. Oni se tutaj cały czas piją tą kawę, już tu jest ile szklanek? 9, a tam była 9. Mhm. 10. Tu ktoś zaczął, a nie dokończył, ale ty naprawdę nie rozmawiaj z nikim, bo ty sobie przedłużasz to. Naomi, jaka ty jesteś... Bądź aspołeczna. Bądź aspołeczna, naprawdę. Aspołeczność jest zajebista. Mówię wam, OP jest OP.
Co ty tu masz? Jezus, ty masz w ogóle jakieś umiejętności? To jest chyba ze psych... Skąd to jest w ogóle? To jest chyba z psychiatryka challenge. Ups. Czyli to chyba nie jest ta najpierwsza wersja Naomi. W takim razie przepraszam was za faila, ale gwarantuję, że żadne z tych umiejętności tam się w żaden sposób nie przydadzą. No bo w jaki sposób miałyby się przydać? Dobra, to sprzedawaj. Wow, za 200, brawo Naomi. Klasyczny, duży.
Ale dlaczego się odsunąć od tego obrazu, jak ty jesteś głupia?
Dobra, więc wracamy. Możesz sobie zrobić pierwszą kawę. Myślę, że możesz to sobie zrobić. Jak widzicie, w każdym zakątku tego domu jest jakaś kawa, żeby zawsze było blisko, żeby nie było, że ona nam padnie, aby eksperyment trwał najdłużej. Że ile ona czasu przeżyje na tej samej kawie. Okej, zaparzyła, więc się napij. I potem ćwicz programowanie. Dobra, oczywiście nigdzie nie odkładaj. O kurde, ta kawa naprawdę mało dodaje. Wiecie, to oznacza, że no, może być problem z jak najdłuższym utrzymaniem się na samej kawie po prostu. Mogą być problemy, rzeczywiście, chociaż oni jakoś kurde cały czas ją piją, wow. Naprawdę mam nadzieję, że urządzenie nie wpływa na jakość kawy, a jak wpływa, to im więcej będziemy zarabiać, to będziemy sobie ulepszać te urządzenia w domu. Już czy widzicie, ile w ogóle tutaj ktoś zrobił tort? Sprawdź, czy jedzenie jest nadal świeże. Mhm. Nawet nie wiedziałem, że jest taka opcja. Dobra, sprzedaj to kolekcjonerowi. Oni słabo malują, oni to jakby słabo malują, dlatego... No niestety, klasyczny duży, żeby ci nikt nie zajął. I dobra, potem skorzystaj sobie. Mam już 350 tych zajęć klubowych, znaczy punktów klubowych. Boże, co ten brat zrobił? Naomi ma wykonanych mało zajęć klubowych, bo tylko 5 na 10.
Naomi, co ty odwalasz w ogóle? Co ty odwalasz, słuchaj? Przecież nie. Co ty odwalasz, Naomi? Bo ty tylko przedłużasz i będziemy mieć mniejsze szanse, żeby ten challenge jakoś utrzymać.
A bardziej eksperyment. To jest eksperyment, a nie challenge bardziej.
No wiecie, ja już się gubię. Dobra, skorzystałaś, dlatego chodź. Kontynuuj ten obraz. Jak widzicie, już tu się zdarzają jakieś pierwsze dziwne rzeczy. Tak dla jasności, ja aktualnie gram bez tego moda, nie mam go włączonego w tym momencie. Nie moda, tylko kodu, Move Object, więc oni to już sami zrobili. Więc nawet nie chcę, żeby oni tego sprzątali. Jestem ciekawy, jak to wszystko będzie wyglądać. Ten syf i w ogóle niestety
Ma cechy...
Przepraszam, że mam taką idiotkę. Ale już tutaj Naomi wysyłam, żeby siedziała se przez parę minut w miejscu, bo no ona tam nie była w tym łóżku długo, ale no przyda się jakaś kara. Od razu sprzedałem to łóżko, jak możecie widzieć, jak możecie zauważyć. Dobra, ile... Dobra, kara myślę odrobiona, bo ona na pewno nie była aż tak długo w tym łóżku. Ale no wkurzyła mnie. Ten ekspres do kawy tyle kosztuje, dlatego myślę, że sobie go zamienimy.
Jezu, my na tamten nie zarobiliśmy w ogóle. Dobra, kupimy sobie ten. A za ten ile zarobimy? 40. Dobra, to jeszcze nas nie stać na ten, no nie? Kurde, niby tu jest jakaś drinka, ale co, że daje nam więcej energii? Tu jest 7, a tu jest 8. O nie, nie, jest tyle samo, właściwie. Ten jest nawet lepszy, kurde. Okej, a ten? A ten jest słaby. No to w takim razie tak to ma wyglądać. Idź sobie ćwiczyć idź może weź to sobie zaparz. Zaparz i spróbuj, jak wygląda ta nowa kawa. Nie wiem, czy chcesz ten tort, to sobie weź tą kawę i zjesz sobie i wypijesz sobie tą kawę do tego tortu właśnie. No nie wiem, może ta kawa lepsza coś da. Oczywiście nie mogę tego sprawdzić, ponieważ coś mi to zakrywa. No kawa mało daje bardzo, mało daje kawa. Nie wiem, czy ten eksperyment w ogóle ma jakikolwiek sens. Dlatego no, sprzedaj kolekcjonerowi. Wow, ile tu jest już tych kaw, słuchajcie. I klasyczny duży. No i oczywiście głupia baba musi odkładać kawę, co jest w ogóle jakimś totalnym w ogóle brakiem. Gdzie jest ćwiczenie programowania? Już z programu ja nie. Dobra, hakowanie, serwis samorożec, jak jesteś taka. Okej. Nie rozmawiaj z nimi, naprawdę, to jest bez sensu rozmawianie z nimi. Te narzędzie do tworzenia nie ma żadnego sensu, dlatego zróbmy sobie jogę, żeby oni nam tutaj zarabiali. W sensie punkty. Sprzedamy to narzędzie. Jakby ja to mieszkanie budowałem nie na kodach, dlatego ja tutaj nic nie wychodzę z żadną rzeczą na plus. Coś kosztem czegoś po prostu. Postawię sobie tą matę. Tak, tutaj sobie na przykład postawię. I myślę, że możemy podmienić nawet wszystkie ekspresy do kawy. Tak, tak i tak. Na te najlepsze. Na to. Na to. A to spotkajmy się? Nie. I na to. I tu już są wszystkie, co nie? Wszystkie cztery. No. No to spoko. Fajnie. Okej, dobra. Aż nie wiem. Wiem, co możemy jeszcze dokupić, co by było bardzo dobre dla nas, żeby coraz więcej zarabiać. To, żeby kupić, słuchajcie, drugą sztalugę.
Aha. Nie mam tego koda włączonego. Kurde, naprawdę, widzicie to? Ona się tutaj mieści perfekcyjnie, ale i tak nie można postawić. No dlatego nie da się grać bez tego kodu. Nie da się po prostu grać i... No ale kurde, ona będzie chodziła z drugiego końca, z jednego końca domu na drugi. Dobra, jest. Tutaj postawimy, że nie będzie to wyglądało jakoś super, no ale okej, no nie wygląda najgorzej też. Dobra, i sprzedaj to. Potem jak skończysz hakować. No i tak nic nie będzie z tego hakowania, ale najwyżej policja złapie. Okej, masz już 7 zajęć grupowych. Okej, oni malują te obrazy, więc jest super. Myślę, że możemy sobie kupić dla nich jakieś super łóżka, żeby nam to są tak naprawdę nasi kurde pracownicy. O nie, ona sprząta. To miało wyglądać tak pięknie, to wszystko. Ona jednak sprząta. O nie, oni poszli w ogóle.
O nie, myślałem, że oni będą tutaj niezależnie od wszystkiego. A nie, przecież co, o nie. Czekajcie, jest ich 5, a jest ich 4. W domu, co nie? No. Czyli jedna osoba poszła. Kurde. No powiem wam wprost, że nie na tym to miało polegać. Zróbmy sobie tą kawę, zaparz kawę. Potem jak zrobimy ten obraz, sprzedamy potem sobie ten obraz. Oni też sobie, wiecie, robią te umiejętności. O nie, ona już się coraz gorzej czuje. Co ona robi? Co ona odwala? Fajnie by było, gdyby wzięła sobie prysznic. Szybki prysznic. Nie, nie gorący. Czekajcie, weź sobie szybki prysznic. Dokładnie. Co ci nie pasuje? Przecież nikogo tutaj... No i właśnie jest już problem z tą łazienką. Weź sobie ten szybki prysznic. I potem skorzystaj z kibla. No skorzystaj. I szybki prysznic. Dobra. Kurczę, coś mam wrażenie, że ten challenge będzie wielki, jeden nie wypał. W sensie właściwie eksperyment. Dobra, po prostu rób to szybko, Naomi. Wierzę w ciebie. Ale mam nadzieję, że chociaż aspiracje na jednych, na samych kawach sobie zrobimy, no nie? Już będziemy chyba oszołomieni, tak mi się wydaje. No wykonaj 10 zajęć klubowych. No przecież wykonuję na pewno, dlaczego to tyle trwa? Okej, i osiągnij 5. level charyzmy. Ja zapomniałem, że do tego chyba trzeba w ogóle 10. Nie. Ale 5. level charyzmy, przecież my tego nie zrobimy. Dobra, niech oni nam... Kurczę, nie, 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 pij tą kawę, pij tą kawę. Z łazienki co chwilę nas ktoś będzie wyżerać, więc musimy sobie tutaj załatwić to lustro. Ale gdzie jest to lustro? Jakieś fajne lustro? To ze spa mi się podoba, więc postawmy sobie to ze spa. I ćwicz przemowy po prostu, bo to jest najlepsze, co możesz w tym momencie zrobić. Nie ma lepszej rzeczy i czaisz, to nie? Kurczę, ale pasowałoby dokończyć ten obraz, bo w tym momencie nikt nie może korzystać z tej sztalugi, więc my nie zarobimy. Więc rób ten obraz, dokończ sobie nami szybko. Tylko wiesz, naprawdę szybko. Sprzedaj to, potem to sprzedaj kolekcjonerowi. I to właśnie też. Zaparz kawę. Okej. Jest coraz lepiej. Jest coraz lepiej. No dopiero zdobyła tą charyzmę, ja nie wiem, jak my tą aspirację zrobimy, naprawdę. No i ćwicz przemowy. Nie wiem, czy możesz robić dwa naraz, ale ćwicz przemowy. Okej, mieliśmy, słuchajcie, energię na pomarańczowym, a jest już energia na żółtym, dlatego wcale nie jest aż tak źle, wcale nie jest aż tak źle. Oni już przestali robić w ogóle obrazy. Okej, myślę, że trzeba zrobić jakieś, wiecie, przerwę w tym klubie, więc zakończymy spotkanie sobie na moment dosłownie. Za chwilę sobie wrócimy do tego spotkania. Czy jest jakaś kawa w ogóle leży? Jakoś kiepska. Skoro jest jakoś kiepska, to nie będziemy jej pić. W ogóle całe Simsy mi się zlagowały. Dobra, zaparz kawę. Ej, w ogóle możemy to jakoś ulepszyć. Czy jak? Czuję się zbyt nieswojo, by to zrobić. Kurde, jak sobie możemy ulepszyć taką kawę, żeby dawała więcej energii? Jak tak, to kurde. Ale no dobra, że się czuję zbyt nieswojo, ale kurczę. Ćwicz przemowy i czemu nie mogę? O fuck, majsterkowanie na siódmym. Czego wy ode mnie wymagacie? Czego wy ode mnie wymagacie? Naprawdę. Nie rozumiem tego. Nie będziemy niczego takiego robić. O Boże, mamy problem z tymi statystykami. Skorzystaj, weź prysznic, zaparz kawę. Najwięcej hajsu idzie na parzenie kawy. Więc... O kurczę, a gdzie jest jedzenie? Już się bałem, że nam wszystko zjedli, naprawdę. Okej, i sobie wypij kawę potem. Jak będziesz sobie jadła ten makaron. I potem ćwicz przemowy. No tak. Okej, chyba już tak minęło, mi się wydaje, że... Nie. Musimy mieć 8 członków klubu, no nie? Ale tutaj zdobądź 1000 członków klubu, więc musimy mieć w jednym momencie, więc jeszcze nie będziemy wydawać 500 na właśnie tego dodatkowego członka, tylko musimy sobie wbić tą charyzmę, dlatego już sobie rozpocznijmy spotkanie. Szkoda, że... A można sobie tu kupić jakiś... Znaczy, że zrobimy te, wiecie, bardzo szybko, to zastanawiam się, czy bonusy towarzyskie. Bonus dla romantyczności, bonus dla złośliwości, podlości, zabawności, przyjaznych podczas... A, bonusy do umiejętności, dokładnie. Czyli bonus z tempo podczas... Tak.
My to, słuchajcie, i tak wbijemy. No ponieważ nie ma w ogóle żadnego. Tam 400 punktów, co to dla nas? Dlatego kupimy sobie ten bonus właśnie do charyzmy. Super. Właśnie coś mnie tak świtało, że jest taka opcja, ale nie byłem pewny, ale okej. Jest na pewno taka opcja, dlatego okej, to nam bardzo pomoże. Pi, pi, pi. Ale wiecie, co mnie dziwi? Że ona nie jest oszołomiona. Musimy to sobie zamienić. I zaparz tą kawę. Okej, zamieniliśmy. Chyba że na samych zamianach lecimy do siódmego levela majsterkowania, no nie? Ale chyba nie, chyba nie. A wypij dwie pod rząd, słuchaj. Wypij dwie pod rząd i zobaczymy, jak to tam będzie. Ale kurczę, dajcie mi kawę. No i patrzcie, ile ona czasu traci, bo jak. No bo jakaś szmata tutaj. Dobra. What the hell? Wypij coś i ćwicz przemowy. Mhm. Tak. No. Posuń dupę. No posuń. Ćwicz te przemowy zaraz. Ty piaro, jedna kawa starcza na cztery osoby. Tak, zauważyłem, myślałem, że na 8, tak szczerze. Ale okej, w ogóle ja zauważyłem, że jak zacząłem nagrywać Sims, ja się strasznie dużo zacząłem o nich dowiadywać informacji jakichś różnych. Więc fajnie, fajnie. Jestem prawdziwym Simomaniakiem. A jakie jeszcze bonusy można kupić do tego klubu? Oprócz właśnie tej charyzmy, wiem, że do malowania można kupić. To są zarządzanie klubem, gdy będzie miał lepsze osiągnięcia w pracy. Imprezować, a tu co to jest? Atmosfera w klubie, nie. Nie wiem, możemy im dodać malowanie, ale czy to się opłaca dla nich? Jak myślicie, opłaca się dla nich malowanie kupić? Mi się wydaje, że nie. Ale myślę, że opłaca się sprzedać ten obraz. I potem sobie zaparzymy kawę. Ten chyba nasz skreślił. Fajnie. No Naomi sobie jakoś radzi z tym wbijaniem charyzmy. Kurde, mam nadzieję, że uda nam się wbić tą aspirację. Kurde, mam nadzieję, że się uda, uda się. Ja w to wierzę, uda się na pewno na samej kawie. Sim nie śpi przez 24 simowe godziny z rzędu. No tak, bo teraz się postanowiła zdrzemnąć i potem odsiadywaliśmy bez ruchu, no nie? Czyli sprzedaj kolekcjonerowi i wypij coś. Okej. I potem jak coś wypijesz, to skorzystaj. Czemu on do nas dzwoni, jak jest obok nas? What the hell? Tak, i skorzystać z kibla. Właśnie z tym pęcherzem jest problem, no nie? No bo cały czas pijemy tą kawę i wiecie, wiecie. Słabo. Okej, potem jak się umyjesz, to oczywiście weź następną kawę. Gdzie ty idziesz? Aha, idziesz do tej kawy, no spoko. Mhm. Wspaniała. Okej, pi, pi, pi. Ćwicz przemowy. Piękny obraz, piękny obraz, słuchajcie. Nie da się przeciągnąć, żeby go sprzedać, dlatego musimy go ręcznie sprzedać. No, no co poradzę, ona musi podejść i sama go sprzedać kolekcjonerowi. Samemu się nie da sprzedać tego obrazu. Okej, nikt nie korzysta z tej maty do jogi, jakby spoko. Cóż, bywa. Nie wiem, co oni mają innego robić, w sensie no, malować obraz, ale już są dwie sztalugi namalowane. Wow. Zdobywajcie mi hajsy, zdobywajcie mi hajsy, dokładnie. Bardzo dobrze, bardzo dobrze robicie wszyscy. A jak będzie jeszcze więcej simów, to jeszcze więcej ludzi będzie mi malować obrazy. Ej, słuchajcie, czy ja właśnie nie odkryłem sposobu na sukces? Wystarczy, że zrobicie sobie jakiś klub, będziecie mieli malowanie i po prostu ludzie sobie będą na was zarabiać. To jest prosta droga do bycia milionerem. Najprostsza, jaka istnieje. Najprostsza, mówię wam. Nie ma prostszej. Ona już ma higienę tak rozwaloną? Po czym niby? What the hell? Dobra, słuchaj, sprzedaj te obrazy. Nie laguj się, gro, tylko sprzedaj te obrazy. Zaparz tą kawę. Okej. Wow, mamy już tysiaka z tego. Może w ogóle nic nie robimy. Praktycznie do tego. No nieźle, nieźle. Nieźle, kurde, to jest zajebista taktyka. I potem sobie weźmiesz może. Prysznic jest zajęty, dlatego słuchaj, wbij jeszcze jedną kawę. Kurczę, jest już czas gorzej. Musisz się mnie słuchać, musisz się mnie słuchać. What the hell? Zaparz tą kawę, zaparz tą kawę. Nie rozmawiaj z nimi, nie rozmawiaj z nikim. Nie rozmawiaj, tylko zaparzuj, zaparzuj. Rób tą kawę. Pomyśl pod prysznicem, dokładnie.
Dajesz. Z pęcherzem również jest coraz gorzej, dlatego robimy ta... O Boże, oni się biją. Ona jest wampirką. Wiedzieliście? Ja nie. Kurczę, co tutaj jeszcze możemy dorobić? Co tu nasz klub oferuje? To już jest dużo bardzo punktów. Ale musimy zrobić te 1000, nie? Aha, rozmawiaj o klubach z 5 członkami klubu. No to mamy akurat 5, to jak sobie wbijemy tą charyzmę, to porozmawiamy. Ćwicz przemowy, dobra, z racji, że oni się naprawdę źle czują, to może za chwilę skończymy. To jest chyba, pamiętajcie, zaczęliśmy to o niedziela, godzina 8 i już jest wtorek, godzina 9. Dlatego, kurde, myślałem, że będzie trochę gorzej nawet, myślałem, że będzie gorzej, ale nie jest tak źle, nie jest tak źle. O, nawet jest lot zapaleń, to no super, jednak, tak jak mówiłem, nigdzie nie możemy wychodzić. Tutaj ćwicz przemowy. Ale niestety już Naomi nie może dojść do momentu, gdzie, kurde, ta energia jest na żółtym. Mam nadzieję, że kurde, chyba niedługo sobie zrobimy takie coś, że po prostu będzie piła sobie po prostu non-stop kawę bez przerwy i zobaczymy, do jakiego poziomu koloru dojdziemy. Czy może zobaczymy, czy uda nam się wrócić na kolor zielony energii. To by było ciekawe. Charakterystyka zapaleńca. Naczynia, to jest obraz. Zepsuty kibel, musimy go naprawić. Nie będzie, no, no, znaczy zamienić, bo nie będziemy, kurde, sami naprawiać rzeczy. Szanujmy się, okej? Mnóstwo jest tutaj tych kubków nadal. Okej, ona sobie naprawdę dobrze radzi z tym wbijaniem charyzmy. Dlatego, słuchajcie, kończymy to spotkanie. Okej. Przegrzanie się na śmierć. W takim razie zmieniamy jej strój na gorącą pogodę i zrobimy sobie takie coś, że cały czas pijemy kawę.
Rzeczywiście, nie pomyślałem o tym, ale słabo by było umrzeć, no nie?
O nie, zamień i zaparz kawę. Już jest na czerwonym. Naomi, nie możesz dednąć nam tutaj, nie możesz nam dednąć. Pijemy mnóstwo kawy w tym momencie. Teraz będziemy pić cholernie duże ilości kawy. Potem coś wypij. Ale jak ja mam przegrzanie na śmierć? Przecież ona już jest ubrana na gorącą pogodę. Czego tak ode mnie chce? Czego tak ode mnie chce? Kurde, Naomi, czemu ty to odkładasz? I nie odkładam pod siebie, a ty musisz podchodzić do jakichś miejsc w ogóle. O co ci chodzi, kobieto? I wypij. I nie przegrzewaj mi się tu na śmierć. Jezus, Naomi, po co ty tracisz tyle czasu? No, przegrzanie się na śmierć. Ciekawe, ciekawe. Ej, może kawie... XD? Może kafe jest jednak chyba 3. Kurde, aż nie wiem. Weź tą kawę i idź z nią na kibel, Naomi. Bo pęcherz ci już spadł. Tak wiesz, poważnie. Poważnie ci spadł ten pęcherz, dlatego... Kurczę, ja... Zapomniałem, że picie daje głód, dlatego my nie musimy dużo jeść. Zapomniałem o tym, naprawdę. Ale okej, dobiliśmy sobie do... Dlaczego ona nie jest oszołomiona? Czy ktoś wie, dlaczego ona nie jest oszołomiona? Nie wiem, picie kawy bardzo pozytywnie wpływa na Naomi. Wypiła tyle kawy z rzędu, a kurde, nadal się czuje dobrze. Nie wiem, co ona już robi, ale... Niech ona pije tą kawę, jak mówiłem. Bo widać, że wpływa to na nią pozytywnie. Kurde. Simsy, przez ogarnijcie dupę, bo naprawdę... No, czy to widzicie, cały czas wyskakują powiadomienia o przegrzaniu się, a ona się nie przegrzewa, no kurde. Potem musisz zaparzyć tą kawę. Dojdziemy sobie, słuchajcie, do zielonego, taki jest plan. Taki jest plan, aby dojść do zielonego. O, już jest oszołomiona. Kofeinowe dreszcze. Mhm. Musiało to nastąpić. Ona sobie cały czas pije tą kawę. Sama. Mhm. Pasowałoby, słuchajcie, odnowić sobie... Weź to zaparz sobie kawę i oglądaj kanał komediowy. Trzeba odnowić sobie, słuchajcie, zabawę. A do zabawy, no. Trzeba odnowić sobie zabawę, no nie? Odchodzi. Generalnie odchodzi. O, co mam na myśli? Aha, jeszcze nie ma tego, spoko. Wypij. O fuck, co ona robi? Okej, dajesz. No, słabo odnowiłaś sobie tą zabawę. Co ty robisz, kobieto? Co ty, kobieto, odwalasz? Wypij coś? Nie możesz robić dwóch akcji naraz. Mhm. No spoko, no spoko, Naomi. Ja może chciałem powiedzieć Charlotte. Hałaśliwi sąsiedzi, no nic ci nie poradzę.
Okej. Możesz sobie zadzwonić na linię pocieszycieli. Weź tą kawę i z nią do kibla. Okej. Zadzwonisz sobie na tą linię, bierzesz tą kawę, spoko. I? Okej. Wypij coś. No, jest oszołomiona, no ale no nie dziwię się. A i tak długo wytrzyma, słuchajcie. Mam nadzieję, że od oszołomienia nie można umrzeć, bo cały czas będziemy pić tą kawę. Ej, chciałbym dotrzeć do zielonego. Chcę dotrzeć do zielonego, to jest mój cel. Jak to nie możesz? Wypij coś, no kurde. Nie strasz mnie, że nie możesz pić kawy. Słuchaj, to by była tragedia, gdybyś nie mogła się napić kawy. A propos kawy, ja wypiję swoją. Wypij coś. Dotarliśmy do zielonego, słuchajcie. Mamy zieloną energię. Normalnie możemy dotrzeć do, nie wiem. Czyli, no wiecie. Jak się postaracie, to możecie żyć na samej kawie. Tylko że... Kurczę, tak się zastanawiam. Ale chyba nie, no łóżko jest lepsze. Łóżko mniej czasu zajmuje niż kawa. Dobra, żeby ona sobie odnowiła te, wiecie, wszystkie rzeczy, to może... Nie, chcesz, żeby się umyła zęby, bo żebyś się czuła pewnie siebie.
Dobra, rozpoczęliśmy to spotkanie klubu. Umyj zęby i rozmawiaj z tymi swoimi ziomkami o klubach. Rozmawiaj z nią, rozmawiaj z nią. Za kluby i... Rozmawiaj o artyście XD. Dokładnie. Żeby nam się tutaj zaliczyło do aspiracji. Spoko. Rozmawiaj o artyście XD. Nie wiem, dlaczego nie wystawiam swoich opinii. Zawsze wystawiali i z Władem rozmawiaj o artyście XD. Dokładnie. Najlepszy, uwielbiam! Wow, wow, wow! To wcale nie tak, że gdybyś powiedziała inaczej, to byś dostała w mordę. Ej, z Władem chyba nie rozmawiałaś. Nie wiem, z kim już rozmawiała, ale pogubiłem się. Czemu ty do niej chcesz romantyczność? Co jest ze mną nie tak, Boże? Z kim ty nie rozmawiałaś? Z Władem na pewno nie rozmawiałaś. Rozmawiaj o tym artyście XD. Z kim ty jeszcze nie rozmawiałaś? Z nim, Akito. Gdzie on jest? O, skup do kamery. Boże, gdzie on? Gdzie on poszedł? Gdzie on poszedł, kurde? My musimy tam naprawdę iść? Taki kawał drogi. Słuchaj, no idź do niego, bo to jest jakby bez tego nie zrobimy. A nie, zaliczyło się jakoś. No, nie, tak, zaliczyło się. Okej, nie wiem jak, ale zaliczyło się, dlatego to jest najważniejsze. Nie, możesz opóźnić, nie możesz wziąć kawy, to jest właśnie inteligencja Simsów. O, dobra. Zaparz kawę. Aha, pewnie musieliśmy do niego podchodzić. I on nam dał opinię, spoko. I skorzystaj potem z kibla. I umyj potem zęby, żeby jeszcze szybciej rozwijać tę charyzmę. Potem sprzedawaj te obrazy, sprzedaj kolekcję, ale róbcie za te za 100, słuchajcie, jak już robicie jakiś obraz. Słuchajcie, przez to, że jak odkryłem, ten challenge może trwać w nieskończoność, to po prostu zagrajmy sobie do niedzieli. Niedziela, wiecie. Co ja chciałem powiedzieć? Niedziela godzina 8 i wtedy sobie zrobimy jakby wynik tego challenge'u. Pewnie dużo rzeczy, które ja mówię, będę musiał wycinać, ale... No cóż, no. Takie życie. Że... Mam nadzieję, że jakoś ogarnę ten montaż, bo widzę, że już będę musiał nad nim spędzić trochę czasu. I no, mam nadzieję, że docenicie to. Kurczę, ale ona nie jest pewna siebie, bo przez te śmieci. O, jest, dobra. Zajebiście, okej. I dobra, ona ma już praktycznie czwarty level. Dlatego, tak, ma już czwarty level, więc został nam ostatni. I jak mówiłem, gramy do tej niedzieli godzina 8, ale właśnie zdążymy zrobić tą aspirację do tego momentu, no nie? Jak się zdążymy zrobić, no chyba, że się wcześniej wywalimy, to wtedy nie gramy do tej niedzieli godzina 8, ale miejmy nadzieję, że się nie wywalimy, bo to byłby niezły fail. Słuchajcie, trzeba usunąć z klubu tego Akirę, czy jak Akitę, no. Co on w ogóle odwala? Ten typ jest jakiś niepoważny. Widzicie, co on odwala? O, chyba usłyszał, że chce go dzwonić i tutaj idzie. Chyba tutaj idzie, słuchajcie, ale nie, ja go wywalam z tego klubu. Przecież to w ogóle jest jakieś nieporozumienie, co on robi. Dobra. Tak, już jesteśmy w połowie. Już jesteśmy w połowie, a ten ostatni to chyba już zrobimy od razu. Chyba już od razu zrobimy ten ostatni, co nie? Nie pamiętam już, co tam mamy robić, ale chyba od razu jak wejdziemy na ten poziom, ostatni to nam się zaliczy. O kurde, no.
To nieźle, musimy sobie, kurczę, kawę zrobić. Zaparz kawę. No wyglądasz jak artysta, ale kurde, wywalamy cię z tego klubu, wypij coś. No, się ciągle zaparza, spoko. Okej, jest pewna siebie znowu, ale... Pij tą kawę po prostu, pij tą kawę. I tutaj zaparz też sobie. Kawa, kawa, niam, niam, niam. No, kurde, słuchajcie, cały czas 8 simoleonów wydajemy i...
Nie wiem, jak jest ktoś, komu się chce, to może policzyć w komentarzach, ile ja łącznie w tym odcinku wydałem na samą kawę. Ile ja razy zaparzyłem tę kawę i kurde, no to na pewno byłby ciekawy wynik. Ciekawa ta... Co oni robią? Ciekawe rzeczy. Ciekawe, naprawdę. I wypij coś. Nie wiem. Cały czas musisz to pić, pić. Potem skorzystaj z tego kibla, Naomi. Wypij coś i skorzystaj z kibla. Ten latający kubek cały czas tutaj jest, o dziwo. Więc spoko. Jakby okej. Spoko, dobra. <laughs> Okej, ona się wysrała. Problem z tym towarzystwem, no nie? Zaparz sobie. Potem. To się nie zaparzył. A, no tak, zaparz. Kurczę, no problem mamy z tym towarzystwem. No. Jeszcze dużo hajsu idzie na naprawianie tych wszystkich rzeczy, no nie? Sprzedaj to kolekcjonerowi. Weź sobie zaparz tą kawę. O, chyba poszli dużo osób z naszego klubu. No, część już poszła. No chyba to spotkanie klubu trochę trwa, dlatego zakończymy sobie je. Jest środa, godzina 16. Wypij coś.
Mamy strój na gorącą pogodę, dlatego.
No, jakby... Nie wiem, o co wam chodzi, Simsy. Pij coś, pij coś, dajesz. Okej. Artyści? No kurde, widzicie, znowu to się dzieje. Znowu to się dzieje, kurde. I mamy znowu energię na zielonym. I... Co jest? Ona była w stroju na gorącą pogodę. No fuck! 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 Ale przecież ona była w stroju na gorącą pogodę, o co nam chodzi? Kurde, ale what the hell? Fuck. Ludzie, obudźcie Naomi. A. Fuck. Ale czy na pewno ostatni sim z tej rodziny umarł? Ale możesz stworzyć więcej simów, zagrać w istniejącej rodzinie albo wprowadzić inną rodzinę z galerii.
Słuchajcie, ten odcinek to jest kurde w tym momencie jeden wielki fail. Niczego nie przetestowaliśmy. Tak naprawdę. O matko, wiecie, co jest najlepsze? Patrzcie, jaka była temperatura. Ona nawet nie była najwyższa, jaka jest w Simsach. Najwyższa to ma taki jakby ogień w sobie. A ta, kurde, to jest chyba druga, no nie? A ona jeszcze miała strój na gorącą pogodę. Czy wy widzicie, jak łatwo umrzeć od tej pogody? Nie. Kurde. EA mi zepsuło cały film. Nie wiem, może kawa się do tego przyczyniła. Kawa też jest gorąca, może... Nie wiem. Może nie wiem, nie wiem. Nie sądzę, żeby Simsy były taką realistyczną grą, ale... No kawa też ogrzewa bardzo ciało, no nie? Jak się pije, bo gorąca. Generalnie każdy gorący napój, ona to zaparzała i od razu piła, więc jeśli Simsy są tak realistyczną grą, to okej. Mogła umrzeć, ale... Ja się wkurzyłem. Fuck this po prostu. Ja was żegnam i... Nie wiem, wpadajcie na inne odcinki na moim kanale, cześć.